Dzień dobry, mamy 17 listopada i dopiero dziś pierwszy w tym sezonie jesienno-zimowym opad śniegu. Niewielki, bardzo niewielki, bo widzicie, że tutaj na trawie trochę, tak bardzo niewiele tego śniegu się zebrało, natomiast na chodnikach on znika, bo temperatura w tej chwili około 0 stopni, ale gdzieś tutaj już na gałęziach nam trochę opada. Oczywiście w Tatry zrobiły się białe już wczoraj. Na szczycie Kasprowego było <laughs> gdzieś 2-3 cm śniegu, dzisiaj rano 4. No i Tatry praktycznie całe białe, skoro tutaj już pada śnieg, no to taki śnieg mokry, no to tam wyżej w Tatrach oczywiście tego śniegu jest trochę więcej. Nie jest on taki mokry, bo temperatury w Tatrach ujemne. Natomiast jutro, szczególnie w godzinach popołudniowych, ma się zrobić biało również w Zakopanem, bo temperatura zacznie spadać i po godzinach popołudniowych no to już chwyci taki gdzieś 2-3 stopniowy mróz pod Giewontem. A co później? No ten śnieg jak spadnie, jeśli zabieli rzeczywiście chodniki, no to się nam trochę utrzyma. Tego śniegu nie będzie dużo, od razu powiem, bo do 5 cm jutro go może spaść, ale przy temperaturach minus 2 stopnie, no to on zostanie. Natomiast weekend zapowiada się całkiem pogodnie, znikną te chmury. Jeszcze w sobotę trochę chmur, trochę słońca, a niedziela słoneczna, natomiast oba te dwa dni weekendowe będą zimne, bo w nocy temperatura w Zakopanem może spaść nawet do minus 9, minus 10 stopni Celsjusza, a i w ciągu dnia raczej nie przekroczy zera. Proszę zobaczyć tutaj na płocie. O, widzicie Państwo, ten śnieg już się zebrał, no i pewnie w Kuźnicach, które położone są wyżej, no to tego śniegu jest więcej. Zwykle ten pierwszy opad śniegu w Zakopanem to przydarzał się nam nawet we wrześniu, w październiku i tego śniegu spadało wtedy całkiem sporo na początku listopada, a tym razem dopiero właśnie 17 listopada, to bardzo późno jak na Zakopane, naprawdę. Zresztą wczoraj czytałem tekst na temat tego, że dawniej przez chyba 70 czy 80% czasu w listopadzie śnieg leżał w Tatrach. W ostatnich latach to się zaczyna zmieniać, zmniejszać diametralnie. Widzicie tam dalej już świerki.
Ze śniegiem białe, zaraz spróbujemy to pokazać. Tutaj też dachy już zrobiły się bielutkie, natomiast ten śnieg, te opady będą dzisiaj zanikać. No i tak jak mówię, ta temperatura to będzie około 0 stopni, więc wiele tego śniegu nam z nami nie zostanie. Ale tak jak mówiłem, jutro temperatura spadnie i również zapowiadane są opady nawet do 5 cm. A tu jeszcze listki nam zostały jesienne, na których osadza się śnieg. I to by było tyle. Pierwszy opad śniegu w Zakopanem w tym sezonie jesienno-zimowym 17 listopada.